Rozdział 6. Prawda. Lepiej być samemu, niż w złym towarzystwie. Witaj. Nazywam się Scootaloo. Zapewne znasz mnie, bo istotnie jestem dość sławna z moich odjazdowych pokazów na imprezach, takich jak zeszłoroczne galopy. A może po prostu jako założycielkę firmy Red Racer. Tyle, że oczywiście to wszystko nie ma już najmniejszego znaczenia. Jeśli tego słuchasz, to znaczy, że protokoły zagrożenia poziomu Omega zostały wcielone w życie i że jesteś teraz... Niech to jasna cholera. Przepraszam. W porządku. W tym momencie mówię jako wiceprezydent firmy Stable Tech. Zostałaś wybrana na nadzorczynię lub w przypadku Stajni 24 nadzorcę stajni ratującego życie schronu firmy Stable Tech. Zostałaś wybrana ze względu na twoje poczucie obowiązku i lojalność, tak wobec kucyków wokół ciebie, jak i wobec naszego przedsiębiorstwa. I choć kwatera główna Stable Tech może już być, i prawdopodobnie jest, niczym więcej jak tylko stertą gruzu, nasze ideały są wciąż żywe. Twoja stajnia została wybrana, by wziąć udział w ważnym eksperymencie społecznym. Pierwszym zadaniem twojej stajni, jak każdej innej, jest ocalić życie znajdujących się w niej kucyków. Jest jednak także wyższy cel, poza ratowaniem życia pojedynczych kucyków. W Stable Tech zdajemy sobie sprawę, że ratowanie kucyków tylko po to, żeby potem znów się powybijały, w niczym nam nie pomoże. Musimy dowiedzieć się, co poszło nie tak. Musimy znaleźć lepszą drogę. I kiedy otworzą się wrota stajni, musimy być gotowe wcielić ją w życie, tak szybko jak to możliwe. I przetrwać to, co nasi obecni przywódcy zdołali zrobić z Equestrią. Cholera, naprawdę mam nadzieję, że nikt tego nigdy nie usłyszy. Czy to wszystko nie może po prostu okazać się niepotrzebnym wysiłkiem? Czy oni naprawdę zamierzają nas wszystkich pozabijać? Przepraszam. Znów całkowicie zeszłam ze skryptu. Gdzie byłam? A tak, w skrócie. Stable Tech pracuje nad zapewnieniem przyszłym pokoleniom bardziej stabilnego społeczeństwa. Wewnątrz sejfu znajdującego się w Twoim biurze znajdziesz zestaw specjalnych instrukcji i zadań, a także szczegóły dotyczące tego, jak Twoja stajnia została przystosowana do wykonania Twojej części projektu. Jeśli w którymś momencie uznasz, że zagraża ona bezpieczeństwu podlegających Ci kucyków jako całości, masz przerwać swój udział i podjąć niezbędne kroki mające na celu skorygowanie powstałej sytuacji. Jednakże w każdym innym przypadku należy trzymać się ściśle wyznaczonych dyrektyw i na bieżąco informować Stable Tech o wynikach, zgodnie z zapieczętowanymi instrukcjami. Dziękuję. W imieniu nas wszystkich. W imieniu całej Equestrii. Dziękuję i niech ktoś tam na górze zlituje się nad nami wszystkimi. Nie takiej wiadomości się spodziewałam. Teraz moje uczucia względem stajni stanęły kompletnie na głowie i chciałam po prostu o nich zapomnieć. Żegnaj stare, witaj nowe, co nie? Stuknęłam ponownie kopytem o ladę. Apple whisky? Jeszcze jedną kolejkę twojego specjału, proszę.
Apple Whisky, barman jednorożec, właściciel i szef tawerny na rogatkach, nalał mi kolejny kieliszek. Następnie patrzyłam, jak ustawił w linii na barze 7 jabłek. Przepięknych złotych jabłek, zupełnie innych od tych z mojego byłego domu, bladych, pozbawionych smaku. I zamachał nad nimi swoim rogiem, magicznie przemieniając jedno po drugim w butelki absolutnie przepysznego, przytępiającego ból, rozluźniającego umysł sfermentowanego jabłkowego trunku. Obok mnie Calamity tupnął z aprobatą kopytami, a kilka klaczy w tawernie zaryknęło radośnie. Nie wiem, czemu mnie to tak zaskoczyło. Na wpół szepnęłam, pochylając się w stronę Calamitiego. W końcu wasz przywódca jest ogierem. Uszy Calamitiego uniosły się, a on sam spojrzał na mnie zaskoczony. Mój przywódca? Ja nie mam żadnego przywódcy. Nie mogłam zdecydować, czy był bardziej zszokowany, czy zaniepokojony. Machnęłam kopytem. Słyszałam go. Na Spritebocie, kiedy ten nie był stróżem. Calamity spojrzał na mnie jeszcze bardziej zdezorientowany, a potem wybuchnął gromkim śmiechem. Że co? Red A? Zwrócił się w kierunku reszty baru. Hej, kucyki! Lil Peep myśli, że Red A to nasz przywódca. Tawernę ogarnęło ogólne rozbawienie. Na boginie, dziewczyno, zawołała jedna z klaczy siedzących dalej przy ladzie. Red A to tylko nadęty bufon. Cholera, nawet nie słucham jego stacji. Nie, kiedy mogę słuchać DJ-a. Kogo? Ano, zgodził się ogier siedzący przy pobliskim stole, zgarniając stos kapsli od swoich niezbyt szczęśliwych kompanów, z których wielu patrzyło z odrazą na kolorowe kartoniki. Niech no tylko Red A spróbuje tu przyleźć i zrobić nową Apelusę częścią jego tak zwanego nowego świata. Osobiście wezmę tą jego jedność i braterstwo, wetknę mu je głęboko w... Przestań gadać i rozdawaj, przerwał siedzący obok niego kucyk. Tak więc, z trudem dopasowałem nowe fakty do układanki, którą składałem w głowie. Drinki co prawda ułatwiały zapomnienie, ale nie ułatwiały myślenia. Ten głos należący do stróża to Red A i nie jest on waszym przywódcą. O co chodzi z tym całym stróżem? Zapytała klacz siedząca najbliżej mnie. Te sprite-boty to po prostu radia. Red A nie może ich używać do strzeżenia czegokolwiek. To nie kamery. Zwróciła się do Calamitiego. Wyobrażasz sobie, co by było, gdyby mógł? Dobra, wiedziałam, że to nie było prawdą. Wyglądało jednak na to, że większość kucyków nie wiedziało, że sprite-boty mogą zostać użyte do szpiegowania.
Stróż podzielił się ze mną czymś, co okazało się tajemnicą. Jeden z kuców na końcu baru odezwał się. Hej, Apple Whisky, włącz DJ-a. Apple Whisky spojrzał w górę na brązowe pudełko stojące na szczycie jednej z półek, od którego rozchodziły się kable prowadzące do głośników rozsianych po całej tawernie. Jego róg błysnął lekko i radio włączyło się, a z głośników zaczął płynąć przepiękny głos klaczy, być może najsłodszy, jaki kiedykolwiek słyszałam, a przynajmniej ustępujący jedynie Velvet Remedy.
Jak w ogóle to się stało? Co ja zrobiłam? Chciałam tylko pomóc. Tyle bólu uczyniłam. Gdybym mogła uciec, gdybym mogła się schować, gdybym mogła wiedzieć, jak to teraz odczarować. Jej głos i śpiewana przez nią piosenka były tak smutne, tak pełne powagi i przepełnione taką determinacją, że ogarnęły mnie czarne myśli. Już po chwili miałam ochotę się rozpłakać i musiałam się zmusić, by tego nie zrobić. Uznałam, że kolejna kolejka pomoże, więc dopiłam kieliszek i zastukałam po następny. Straciłam wojnę z oczu, gdy walczyłam w swoim świecie i teraz muszę dźwigać cały glob na moim grzbiecie. Och, to było nie do zniesienia. Pękało mi serce, choć nie byłam pewna dlaczego. Poszukując czegoś, co odwróciłoby moją uwagę, odezwałam się. DJ? Kim jest DJ? Odpowiedzi nadeszły tak szybko, że ledwo za nimi nadążałam. Wyglądało na to, że każdy kucyk w tawernie miał coś do powiedzenia. DJ Pomfrey oczywiście. Zawsze jest jakiś DJ Pomfrey. Najlepsza muzyka na pustkowiach Equestrii. Ta, będzie tego ile? 12 piosenek? 20? Jest kucykiem ghulem, nadaje od zawsze. Wcale nie, oni ciągle się zmieniają. Kiedy byłam mała, DJ był klaczą. Słyszałem, że jest Pegazem, ma stację w chmurach, to dlatego zawsze wie o wszystkim, co się dzieje na pustkowiach. Głupi jesteś. Wszyscy wiedzą, że stacja DJ Pomfrey'ego nadaje z wieży Tenpony w ruinach Manhattanu. Właśnie, że jest ghulem, nadawał jeszcze przed wojną. Słyszałem, że oryginalny DJ Pomfrey był tak naprawdę klaczą o imieniu Vinyl Scratch, która zginęła, kiedy Megachar Zebr zniszczył Manhattan. Ocalał za to jej siostrzeniec, który był w Tenpony i to on przyjął jej tytuł. Słyszałem, że to była jej siostra. Kręciło mi się w głowie. Calamity uśmiechnął się szelmowsko, pochylając się w moją stronę, zarżał. Zawsze jest jakiś DJ Pomfrey. Tymczasem w tle głos niemal nieskończonego piękna i smutku wykrzyknął. Ile razy mam próbować? Jak się do tego zabrać mam? O proszę cię, Celestio, może tym razem radę dam. Tym razem radę dam. Muzyka ucichła, a w radiu odezwał się głos. Mówi DJ Pomfrey, a śpiewała Sweetie Belle, opowiadając o jednej z wielkich prawd pustkowi. Każdy zrobił coś, czego żałuje. A teraz, moje małe kucyki, czas na wiadomości. Czy pamiętacie, jak opowiadałem wam o tych dwóch kucykach, które wypełzły ze stajni 2? Cóż, otrzymałem wieści, że jedna z nich pozbyła się gniazda bandytów w samym sercu Ponyville i uratowała kilkoro więźniów, w tym ukochaną autorkę poradnika przetrwania na pustkowiach Dixie Doo. Dzięki mała w imieniu nas wszystkich. A teraz pogoda. Wszędzie pochmurno, z szansą na deszcz, strzelaninę i krwawe rozczłonkowanie.
Nie bardzo słyszałam, co było dalej. Byłam zbyt wstrząśnięta. Byłam w radiu. Mówił o mnie DJ Pon Free. W moim sercu duma mieszała się z paniką, przy czym ta druga szybko pochłonęła pierwszą. Byłam na zewnątrz krócej niż tydzień i już zdobyłam reputację, która stawała się znana na całych pustkowiach Equestrii. Reputację, która czyniła mnie kimś znacznie odważniejszym i uzdolnionym niż byłam w rzeczywistości. I jeszcze jedna wieść. Otóż druga mieszkanka stajni była ostatnio widziana w okolicach Apelusy. Prawda jest taka, że możemy się za nią jedynie pomodlić. A teraz wracamy do muzyki. Oto Sapphire Shores śpiewająca, że słońce nie może wiecznie się chować. Mam nadzieję, że Celestia cię usłyszy, Sapphire. Przez moment cały świat wydawał się stać w miejscu. Co takiego? Zwróciłam się w stronę Calamitiego. W okolicach Apelusy? Myślałem, że to jest Apelusa. Calamity uśmiechnął się, wciąż rozbawiony moją ignorancją odnośnie pustkowi. A skąd, Lil Peep? To tu, to nowa Apelusa. Ciężko, żeby była nowa, a nie było starej, co? Naraz spoważniał. Poza tym nie chciałabyś się znaleźć koło starej Apelusy, słyszysz? To miasto łowców niewolników. Przerwał mu Apple Whisky. Cóż, można ich czasem odwiedzić i pohandlować. Sprzedaję sporą część mojej firmowej jabłkowej whisky. Byłam wstrząśnięta. On musiał żartować. Wy handlujecie z łowcami niewolników? Ano, zdaje się, że jutro odjeżdża pociąg jadący w tamtą stronę. Rozejrzałam się w niedowierzaniu. Handlujecie z łowcami niewolników? Calamity szepnął mi do ucha. Myślałeś, że czemu nigdy tu nie zamieszkałem? To nie było pytanie. Następny ranek zastał mnie stojącą we wciąż padającym deszczu, patrzącą na pociąg. Czułam więcej niż lekkie poczucie winy z powodu tego, że poprzedni wieczór spędziłam pomagając ładować wagony w ramach mojego treningu z Crane'em. Wieczór potoczyłby się nieco inaczej, gdybym wiedziała, dokąd mają trafić te towary. Nie dam rady cię przekonać, żebyś tego nie robiła, co? Calamity stał obok mnie, sprawdzając magazynki w swoim siodle bojowym. Moją głowę wypełniało tępe dudnienie, efekt zbyt dużej ilości jabłkowej whisky. Ale myślałam trzeźwo. Wiedziałem, że to głupota, ale tam, gdzie byli łowcy niewolników, byli też niewolnicy, potrzebujący ratunku. Zdawałam sobie sprawę, że po części próbowałam po prostu dorównać mojej rozdmuchanej reputacji. Jednakże choć zaledwie przez parę godzin, ja również byłam w niewoli łowców i nie mogłam po prostu zignorować faktu, że gdzieś znajdowały się kucyki potrzebujące kogoś, kto im pomoże i się nimi zaopiekuje. Nie. Ha! W takim razie jadę z tobą. Zawsze chciałem spróbować pozbyć się tego przeklętego miejsca. Tak sobie myślę, że we dwójkę możemy mieć szansę to zrobić. Jego słowa przyniosły mi niewypowiedzianą ulgę. Pogadam z Ditzy o zapasach. Nie chcielibyśmy, żeby któremuś z nas skończyła się amunicja albo jedzenie. Pociąg może i przewiezie nas przez góry i pustynię, ale są duże szanse, że będziemy wracać z kopyta.
Zastanowiłam się nad tym i zdałam sobie sprawę, że nawet jeśli my będziemy mieli zapasy, to co z uratowanymi przez nas kucykami? I czy w ogóle będą one w stanie znieść taką podróż? Nie żeby te wątpliwości mnie odstraszały. Musiałabym jednak znaleźć sposób na namówienie kucyków ciągnących pociąg, żeby na nas poczekały. I to w momencie, kiedy rabowalibyśmy miasto, z którym handlują. Podzieliłam się tymi obawami z Calamity. Będziesz potrzebowała niezłej gadki, żeby się zgodzili na coś takiego. Odrzekł, wpadając najwyraźniej na jakiś pomysł. Znam w mieście kucyka, który może mieć właśnie to, czego ci trzeba. Calamity odkłusował, zostawiając mnie patrzącą na pociąg. Kiedy tak czekałam, próbowałam zaznajomić się z pociągiem. Odkryte i zakryte wagony towarowe załadowane były różnego rodzaju zapasami. Wagony pasażerskie, których pociąg posiadał tylko jeden, służyły do przewozu kucyków. Wymyślny czerwony wagon na końcu oraz ten jadący z przodu, wykonany z brązu i wyposażony w komin, pozostawały zagadką. O tym pierwszym nie wiedziałam nic, a drugi rozpoznawałam tylko dlatego, że widziałam podobny wagon będący częścią konstrukcyjnego miszmaszu stanowiącego siedzibę absolutnie wszystkiego. Zaciekawiona zapytałam jednego z ciągnących pociąg kucyków, do czego służyły te wagony. Nie miał nic przeciwko udzieleniu mi odpowiedzi. Tamten z tyłu to wagon służbowy. Wskazał kopytem w kierunku czerwonego wagonu na końcu składu. W nim są hamulce. Bo widzisz, jak jedziemy pod górę, to musimy często zmieniać ekipy ciągnące pociąg, bo to ciężka robota. Jedna grupa ciągnie, druga jedzie i wypatruje bandytów. Ale kiedy zjeżdżamy z góry, to wszyscy jadą w pociągu. A hamulców używamy, co by pociąg nie jechał za szybko. Następnie wskazał na wagon z przodu. Ten to lokomotywa. Służy do ciągnięcia pociągu. Ale my przede wszystkim używamy jej gwizdka. Odstrasza zwierzynę z toru. Co? Do ciągnięcia pociągu? Myślałem, że to wy ciągniecie pociąg. Ano prawda. W takim razie... No tego, bo lokomotywa nie działa bez węgla. Nie mamy węgla, a nawet jakbyśmy go mieli, to nie mamy wagonu na węgiel. Więc używamy kucyków. To nie miało sensu. Więc lokomotywa służy do ciągnięcia pociągu, ale nie może go ciągnąć, więc wy wszyscy ciągniecie jej lokomotywę i pociąg? Byłam pewna, że coś mi umknęło. Ano? Dobra, dlaczego nie macie węgla? Gdzie jest węgiel? Kucyk kolejarz przewrócił oczami. Nie ma żadnego węgla w Equestrii. Poczułem, jak w głowie coś mi pęka. Cały węgiel jest w dalekiej, dalekiej krainie. To więc w jaki sposób węgiel był stamtąd dostarczany? Pociągiem oczywiście. A!
Miałam dość. Muszę przestać uczyć się o pociągach. Boli mnie od nich mózg. Od tej rozmowy głowa rozbolała mnie jeszcze bardziej. Brodząc przez kałużę, Calamity przykusował z powrotem. Kiedy kucyk kolejarz wrócił do swojej pracy, Calamity uniósł się na tylnych nogach i zamachał przednimi kopytami, udając, że robi straszną minę. Uuuu, cały węgiel jest w dalekiej krainie pełnej zebr. Uuuu. Popatrzyłam na niego zaskoczona. Skończyłeś? Opadł z powrotem na przednie nogi i wyciągnął z juchów puszkę, podając mi ją w zębach. Przelewitowałam ją bliżej, żeby lepiej się jej przyjrzeć. Na puszce wydrapany był rysunek zebry. W środku są tak zwane imprezowe mintale. Robi się je z mintali i... cóż, z czegoś jeszcze. Gwarantuję, że uczynią cię duszą towarzystwa. Pozbędą się twojego kaca, rozjaśnią w głowie i zrobią z ciebie najlepszego mówcę w całych pustkowiach. Nie byłam do końca przekonana. Z drugiej jednak strony ufałam Calamitiemu. No i co miałam do stracenia? Telekinetycznie otwierając puszkę, wyjęłam jeden ze znajdujących się w nich małych kwadracików i włożyłam go do ust, rozgryzając go na próbę. Musiałam przyznać, były smaczne, choć miały raczej gorzki posmak. Ale wcale nie czułam się inaczej niż... O kurde! Cały świat nagle nabrał niebywałej ostrości. Kolory stały się jaskrawsze i przyjemniejsze, nawet deszcz wydawał się milszy. A moje myśli? Myślałam jaśniej niż kiedykolwiek przedtem. Nagle rozumiałam rzeczy, których nigdy wcześniej nie byłam w stanie zrozumieć. Na Celestię, gdzie ten cudowny środek podziewa się przez całe moje życie? Poczułam pewność siebie. Wymyślenie, co powinnam im powiedzieć, będzie proste. Mogłam namówić kogokolwiek do zrobienia czegokolwiek i miałam zamiar to udowodnić. Kilka godzin później wyglądałam z okna wagonu pasażerskiego, patrząc na sunący za oknem krajobraz. Lub przynajmniej na tyle, ile byłam z niego w stanie zobaczyć, biorąc pod uwagę, że niebo pociemniało, a deszcz znów przybrał na sile. Pamiętając strumyki spływające z klifów koła stajni 24, modliłam się, żeby burza nie sprawiła nam kłopotów podczas podróży przez góry. Przekonanie kucyków kolejarzy, żeby na nas poczekali, było łatwe, co rekompensowało efekty uboczne, które pojawiły się, kiedy imprezowy mintal przestał działać. Teraz bez jego pomocy czułam się na wpół ślepa i przerażająco głupia. Ledwo się powstrzymałam, żeby od razu nie zjeść następnego. Po prawdzie zrobiłabym to, gdyby Calamity nie zabrał mi puszki. Nawet teraz rzucałam ukradkowe spojrzenie w jego kierunku. Uch, pomyśl o czymś innym. Próbowałam nastawić stację DJ Pomfrigo. Okazała się ledwo słyszalna poprzez szumy i trzaski. Domyślałam się, że nowa Appaloosa znajdowała się na krawędzi jej zasięgu. Próbowałam znaleźć inną stację i znalazłam muzykę Sprite Botu. Calamity powiedział, żebym ją wyłączyła.
Wyglądając na powrót przez okno, pozwoliłam moim myślom dryfować, aż nie skupiły się na, o dziwo, Ditzy Doo. Miałam na sobie mój strój roboczy, obecnie ulepszony przez wesołego Pegaza Ghula, tak że stał się skutecznym pancerzem. Ten biedny kucyk, pomyślałam. Patrzyła, jak jej dom został zniszczony, a potem została zmieniona w gnijącą parodię normalnego kucyka i zmuszona do życia ze wspomnieniami tego wydarzenia przez całe stulecia. Bandyci, handlarze niewolników, doznała krzywdy z kopyt obu tych grup. Widziała rzeczy zbyt straszne, by o nich myśleć. I jakby tego było mało, będąc kucykiem ghulem, miała nad mózgiem zawieszony magiczny miecz, czekający, by spaść. Niesamowitym było, że nie stała się złamanym wrakiem kucyka. Pamiętałam jej uśmiech, jak zastanawiałam się, jak może być tak radosna. I wtedy zrozumiałam. Z czego tak nagle rżysz? Zapytał Calamity. Śmiałam się sama do siebie, kręcąc głową. Śmiech jest cnotą. Że jak? Uśmiechnęłam się, wstrzymując mój własny śmiech. Może nie chichot, ani na pewno nie głośny, otwarty śmiech, lecz raczej pewien rodzaj wewnętrznego śmiechu, który pozwala kucykowi znieść wszystko, co zgotuje jej życie i nie stracić radości. Nazywanie tego śmiechem może i było trochę naciągane, ale z pewnością była to cnota. Odwróciłam się z powrotem do okna, czując się lepiej niż czułam się od wielu, wielu dni. Na zewnątrz błysnęła błyskawica. Westchnęłam, odskakując od okna. Mogłam przysiąc, że zobaczyłam szczerzącą się w uśmiechu głowę gigantycznego różowego kucyka, wielkości wielkiej niedźwiedzicy, wyglądającą zza szczytu wzgórza. Gotowa? Calamity krzyknął przez ulewę. Pociąg zbliżał się do Apelusy. Starej Apelusy. Calamity i ja staliśmy na śliskim od deszczu dachu wagonu pasażerskiego. Wiatr ciął nas po twarzach deszczem, szarpiąc naszymi grzywami i ogonami. Skinęłam głową. Obejmując mnie przednimi nogami, Calamity rozłożył skrzydła i złapał nimi wiatr. Burza zerwała nas z dachu, a Calamity zaczął kierować się w kierunku górującego nad niewolniczym miastem wzniesienia. Uderzający w nas bez przerwy wiatr sprawiał, że bałem się, że się rozbijemy, ale Calamity pozostawał na kursie. Wylądowaliśmy, a ja natychmiast poślizgnąłem się na błocie. Calamity roześmiał się. Otrząsnąłem się mocno, zrzucając na niego przynajmniej połowę błota i też się roześmiałem. Ale zaraz potem ucichliśmy. Cnota lub nie, śmiech miał swój czas i miejsce. Ale nie tu, nie w tym momencie. Używając magii, podałem Calamitiemu moją lornetkę, a sama wyciągnęłam karabin snajperski, by spojrzeć przez jego celownik na zgrupowanie zrujnowanych budynków, wykolejonych wagonów towarowych, prowizorycznych metalowych konstrukcji i klatek niewolników, tworzących starą Apelusę. Pociąg właśnie wjeżdżał na stację.
Nie było lepszej chwili na wślizgnięcie się do miasta niż teraz, w ciemności burzy i zamieszaniu wywołanym pojawieniem się pociągu. Przez celownik snajperski dostrzegłam sylwetki strażników, chodzących po kładkach ciągnących się między budynkami i ponad klatkami niewolników. W klatkach dostrzegłam niewolników leżących na deszczu, żałosne kształty pośród burzy. Poczułem, jak wraca znajomy gniew. Calamity, zostań tutaj, idę tam. Nie tłukłem się taki kawał, żeby teraz stać z boku. Podałem mu karabin snajperski. Jesteś moim wsparciem. Jeśli sprawy przybiorą zły obrót, moją drogą ucieczki. No chyba że uważasz, że lepiej sobie dasz radę z zamkami niż ja i że ja lepiej dam sobie radę z lataniem niż ty. Nie wyglądał na zadowolonego, ale przyznał mi rację. Wyciągając Little Macintosha, upewniając się, że jest naładowany, zacząłem schodzić w dół śliskiego zbocza. Miałem nadzieję, że nie będę zmuszona go użyć. Nie, żebym wyznawała wobec łowców niewolników zasadę żyj i pozwól żyć. Chodziło po prostu o to, że choć miał wiele zalet, to Little Macintosh nie był cichy. Pokonałem prawie całą drogę do pierwszej grupy klatek, kiedy błyskawica oświetliła okolice. Gdyby nie to, chwilę później byłabym martwa, a tak miałem zaledwie przesrane. Miny. Wszędzie, dookoła klatek, jebani łowcy niewolników poukładali miny. Deszcz zmył z niektórych pokrywające je warstwę ziemi, przez co światło odbijało się w ich pomarańczowych metalowych obudowach. Z pewnością było ich dużo więcej, ale nie miałem pojęcia ile lub gdzie. Po sesji treningowej z Crane'em byłam znacznie lepsza w samolewitowaniu. Wystarczyło to jednak tylko na dostanie się do ogrodzenia. Nie miałem zbyt dużej pewności, czy uda mi się wylewitować wszystkich niewolników w bezpieczne miejsce. Hej, kto tam jest? Dobiegł z ciemności głos łowcy niewolników. Nie ja jedna dostrzegłam coś w świetle błyskawicy. Cholera. Uciekłam, poruszając się tak skrycie, jak tylko mogłam. Niechętnie zostawiłam za sobą klatki, ale potrzebowałam więcej czasu. Jeśli zaczęłabym strzelać, całe miasto rzuciłoby się na mnie. Gdybym spróbowała pozbyć się strażnika przy pomocy kopyt, to na pewno zdążyłby wezwać pomoc. Tak więc zamiast tego postanowiłam się ukryć, wślizgując się do najbliższej szopy. Od razu tego pożałowałam. Szopa miała tylko kilka pokoi, a z jednego z tych na piętrze dochodziło mnie coś, co, miałam szczerą nadzieję, było odgłosami dwójki bawiących się ze sobą łowców niewolników. Poczułam jednocześnie zażenowanie i obrzydzenie. Starając się nie robić hałasu, rozejrzałam się za miejscem, w którym mogłabym się schować. Nie chciałam stać zaraz przy drzwiach, gdyby tamten strażnik postanowił zajrzeć do szopy.
Zaczęłam także zaglądać do skrzyni. Wiedziałam, że to normalna kradzież, a nie przeszukiwanie ruin i temu podobnych, ale te kucyki kradły inne kucyki, więc nie uważałam, żeby miały jakiekolwiek prawo do narzekania. Mój śrubokręt i spinka nie oszczędzały także zamkniętej skrzyni, którą znalazłam w następnym pokoju. W jej środku znalazłam coś unikalnego. Malutki totem, statuetkę pomarańczowego kucyka z żółtą grzywą i ogonem, uchwyconego podczas kopnięcia. Tym, co mnie uderzyło, był jej przedstawiający trzy jabłka uroczy znaczek. Identyczny z tym na Little Macintoshu. Magicznie uniosłam ją bliżej, aby odczytać inskrypcję na jej podstawie. Bądź silna. I poczułam falę magicznej energii. Nie byłam pewna, co się stało, ale naprawdę poczułam się silniejsza. I to nie tylko fizycznie. Poczułam się pewniejsza siebie. Wkładając statuetkę do juków, skończyłam przeszukiwanie szopy i... Mam cię! Drzwi otworzyły się gwałtownie. Obróciłam się błyskawicznie, wpadając w błogość sac i wystrzeliłam w niego dwa razy, raz w głowę i raz w pierś, zanim mógł mnie dosięgnąć i zacząć okładać swoimi odzianymi w kolczastą stal kopytami. Huk poniósł się echem. Dwa kucyki na górze natychmiast przerwały stosunek i zbiegły po schodach, szarżując. Tylko jeden z nich zatrzymał się po pistolet. Blam, blam, blam! Huk Little Macintosha był niczym grom. Łowca niewolników z pistoletem nawet nie zdążył wystrzelić. Przeładowałam najszybciej jak mogłam. Na Lunę. Teraz się zacznie. Strumień ognia przeleciał obok mnie, kiedy skakałam za głaz. Miotacz ognia. Ten skurczybyk atakuje mnie miotaczem ognia. Oho, coś czuję, że dziś na kolację mamy pieczonego kucyka, warknął łowca niewolników z siodłem bojowym wyposażonym w miotacz ognia. Co powiesz na małego grilla? Naprawdę miałem nadzieję, że był to po prostu okrutny żart, że te kucyki nie były aż tak zdeprawowane, by jeść inne kucyki. Błysnął piorun. Grom przetoczył się nade mną. Pobiegłam, by schować się za stojącym pod niemożliwym kątem wagonem towarowym. Płomienie ryknęły moim śladem, podpalając mi ogon. Z jękiem rzuciłam się do pobliskiej kałuży, tarzając się w niej, aż ogień nie zniknął. Auć, auć, auć! <clears throat> Wyjdź! Wyjdź, gdziekolwiek jesteś! Krzywiąc się, wyciągnąłem strzelbę bojową. Little Macintoshowi kule skończyły się pięcioro martwych łowców niewolników temu. Dwoje z nich było jednorożcami uzbrojonymi w strzelby, więc teraz nie musiałem się obawiać, że skończy mi się do niej amunicja. Łowca z miotaczem ognia wyszedł zza rogu i dostał wiązkę śrucin prosto w twarz, upadając ciężko w błoto. Szybko zabrałem z jego ciała to, co chciałem, zostawiając siodło bojowe. Nie miałem ani naturalnych predyspozycji, ani profesjonalnego treningu, żeby móc go używać, i nie chciałem, żeby jego masa mnie spowalniała. Rozejrzałem się nerwowo w poszukiwaniu nowych napastników.
Razem z kucykiem z miotaczem ognia i ową trójką w pierwszej szopie pozbyłam się 9 łowców. Sporo, ale zdecydowanie nie całe miasto. Dziwiłam się, że cała ta strzelanina nie przyciągnęła większej uwagi. Po części było to pewnie spowodowane burzą. Poza tym ci goście wydawali się mieć rodzaj zadziwiającego ego, powstrzymującego ich przed udaniem się po posiłki. Ale musiało być w tym coś więcej niż zwykłe szczęście. Głupi łowcy niewolników i pogoda. Walka z łowcami spychała mnie w kierunku wielkiej, wielopiętrowej stodoły w samym sercu miasta. Z jej okien wydobywało się mnóstwo światła i hałasu. Kiedy podeszłam bliżej, usłyszałam muzykę. Sprawdziłam mojego pitbooka, ale Stara Appaloosa wydawała się być poza zasięgiem wszystkich stacji z wyjątkiem stacji Spritebotów. Nie miałam pojęcia, w jaki sposób można ją było usłyszeć w każdym miejscu pustkowi. Podejrzewałam jednak, że Spriteboty mogły same w sobie służyć jako przekaźniki. Ta muzyka była jednak inna. Próba wejścia przez frontowe drzwi oznaczała pewną śmierć. Jednak podkradnięcie się po kładkach do drzwi na drugim piętrze okazało się bezpieczne. Próbowałem wślizgnąć się niepostrzeżenie, ale kiedy tylko uchyliłam drzwi, wiatr otworzył je z trzaskiem na oścież. Skrzywiłam się, po czym wsadziłem głowę do środka. Pokój był pusty. W każdym bądź razie jeśli chodzi o kucyki. Był pełen połamanych mebli i starych szafek na dokumenty. W kilku z nich były kapsle, amunicja i paczki papierosów. Znalazły one nowy dom w moich jukach. Nie paliłam i nie miałam zamiaru zaczynać. Mogłam jednak sprzedać te paczki Ditzy Doo, która mogła je z kolei odsprzedać zaskakującej liczbie palących mieszkańców Appaloosy. Drzwi na drugim końcu pokoju otwierały się na balkon. Stamtąd widziałam mantikorzą część pokoju, będącego rozległym, otwartym salonem, pełnym kucyków grających w karty, pijących alkohol i patrzących na pokaz na scenie dokładnie pode mną. Balkon, po którym chodzili w równych odstępach strażnicy, okalał cały salon. Strażnicy skupiali się na hałasie poniżej i nie zauważyli mnie. Jak dotąd. Chwila. Ja znałam ten głos. Przykucając nisko na podłodze balkonu, wychyliłam głowę z jego krawędzi, aby przyjrzeć się śpiewaczce. Velvet Remedy. Przypis! Następny poziom. Nowy profit, potężna telekineza, poziom drugi. Masa, którą możesz unieść przy pomocy swojej magii, ulega potrojeniu. Efekty kumulują się z pierwszym poziomem potężnej telekinezy, który jest wymagany, aby wybrać ten profit.